Hej. Dzisiaj chciałem z wami zagrać znowu w Minecrafta. Dodałem muzyczkę, żeby było jakoś tak lepiej. Może to polepszy trochę wyświetlenia. Czekajcie, zobaczę, czy jeszcze się nagrywa. Wszystko dobrze się nagrywa. Dobra, zaczynamy. Miałem taki plan, żeby dzisiaj pójść do kopalni. No w sumie byłoby fajnie pójść do jakiejś większej kopalni. Poświęcę swoją psychikę dla was i pójdę do jakiejś kopalni. Wiecie, że ja się boję kopalni. Ale myślę, że muzyka zagłuszy te różne dźwięki z tych kopalni, więc już się nie boję. Weźmy łódkę ze sobą, tak na wszelki, że jak będę chciał gdzieś zejść, to wiecie, żebym mógł zejść. A, przepalę sobie jedzenie. Jeszcze nam trochę brakuje do klaty. A do spodni? Już by wystarczyło na spodnie, ale zbieramy jeszcze jeden. Idealna kopalnia. O, Cripson. Nic nie było. No, czyli się wracamy. Czekajcie, zaznaczę sobie tak, żeby wiecie, że jak będę wracał łódką, to żebym wiedział, że tutaj. Może wejdziemy też do Netheru, jak znajdziemy lawabulkę. A i coś trochę przycina muzykę.
No, mam nadzieję, że się nie skończyła. Nie, nie skończyła się. Albo leci następna po prostu.
There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice.
Ej, dużo tego węgla, kurczę.
Know my limits, you can break me down, but
Jakoś mega dużo tego węgla. Jakoś tak mi się wydaje, że za dużo.
And I've been counting minutes for quite some time now.
No wiadomo. Jeżeli chcecie pominąć, jak kopię węgiel, to sobie pominijcie. Ja was proszę tylko o łapkę w górę. Nic więcej. I o subskrypcję też by było bardzo fajnie. O, miedź. Jest żelazo. A tylko jedno. Ale to jedno i tak wystarczy. Czekajcie. Dobra. Może gdzieś jeszcze tutaj poszukamy. O, kolejne. O, i wioska. Czy to jest kolejna wioska, czy to jest ta sama? I to jest kolejna wioska, czy inna? Czy, czy ta sama? To jest inna wioska! Ej, patrzcie, mam kolejną wioskę. Fajnie. Na pewno się przyda. Albo w ogóle tutaj się przeprowadzimy, bo tutaj jest ładniej chyba. Dobra, tu jest ładnie. I mamy kopalnię blisko. Widzę, że musimy się przeprowadzić raczej. To szybko się prześpię i się przeprowadzamy. Piękny zachód słońca. Mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie. Tam jest jeszcze kowal. Dobra. Kładziemy się spać. Mam nadzieję, że muzyka mnie nie zagłusza jakoś strasznie.
No tak, tu też są piece. I lawa jest. O! Fajne rzeczy. Fajne rzeczy, fajne rzeczy. No i patrzcie, możemy teraz sobie zamienić.
Wherever love goes, there is also misery.
Proszę. I proszę. Ze skórzanych na żelazne.
You and I, we got history, yeah. Wherever love flows,
Dobra, ja to się przeprowadzam, bez gadania.
when we're in too deep. And you and I, we got history, yeah. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain.
Ej, tu jest zawalista wioska.
I'm sorry for all the pain.
Ale będę chyba pamiętał, że to jest tutaj.
Say, hey, I'm sorry for all the pain.
No raczej. Bo to miałem kilka przydatnych przedmiotów. A gdzie jest łódka?
Hey, I'm sorry for all the pain.
A, zgubiłem łódkę. Super.
Sorry for all the pain.
Szkoda, że nie można szybciej płynąć.
My love, it grows with a memory.
Jak będzie pod tym filmem jakoś z, nie wiem, dziesięć łapek w górę, to ja będę bardzo regularny.
You and I, and when you're
I piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej muzyki, czy może bez muzyki.
oh, you say her name.
Albo dobra, w sumie to mogę, mógłbym zostawić ten totem. Dobra, zostawię sobie tą jedną ziemię wiszącą. To raczej będę wiedział, że to jest jakby moje, bo raczej to ziemia nie wisi. No czasami może być taki przypadek. Ale zbieramy manatki stąd. Tutaj nie ma sensu.
When we're in too deep, and you and I, we got
Do widzenia, pa- panowie wieśniakowie. Tak, a propos, mogę sobie tutaj przełożyć różne rzeczy.
Nie zabrałem łódki ze sobą, czyli pewnie tam leży, albo nie wiem, co się z nią stało. No potrzebna, tamta poprzednia mi gdzieś znikła. Albo ja po prostu jestem ślepy. A, no tak. Ile I Q masz? Dobra, jedziemy. Teraz blisko. Będę, będę mógł zawsze odwiedzać tutaj tych wieśniaków. Ej, bardzo się cieszę, że mamy tak mega blisko wioskę. Drugą. Myślę, że ten odcinek może być troszkę dłuższy niż poprzednie. Ale uważam, że fajnie, fajnie zrobiłem tą muzykę, jak teraz sobie słucham ją, to jakoś mi się lepiej gra w Minecrafta. Dobra, przesiadamy się stąd. Zacznijmy nową przygodę. Tam jest jeszcze obok kopalnia, ile będzie żelaza. Ja tutaj to ta, ta wioska jest ta wioska jest bogata w surowce. Na razie tutaj postawimy moje rzeczy. O, i mam dwa piece, to w sumie fajnie, bo mogę sobie przepalać dwa na raz. W sumie co ja mam do przepalenia? Żelazo i mięso. I ta skrzynia niesymetryczna. I teraz wyjmę z niej rzeczy potrzebne. No dobra. Już zachodzi słońce prawie. Mm, czekajcie. No ej. No właśnie. Pło, sześćdziesiąt chleba. I patrzcie teraz.
Piękny. No już jestem prawie uzbrojony cały. No czekaj, krowa. No krowa, co ty robisz? Dajcie mi skórę. Przecież w sumie po co mi skóra, kurde, gościu? Czy tutaj mam kopalnię obok, to ja sobie przecież znajdę te rzeczy. O, widzę, że to jest gruba kopalnia. Musimy sobie trochę zabrać węgla i kupić, się wziąć sobie pochodnie zrobić. Dobra, lecimy. Siema, Cripson. Mamy tutaj sięgnie, prawda? O fuck. Sorry, że tak brzydko powiedziałem, ale... Najlepiej na początek wysadzić zombiaki. Potem się zajmę Cripsonami. Ale Cripsy, chipsy też fajnie walczą. W sensie trudno je pokonać, o to mi chodzi. Jezu! Miedź! Głupia miedź. Weźmiemy sobie bruk. Sobie go tutaj postawimy. O fuck. Sorry, ale no to jest stresujące bardzo. Dobra. Jest. Dobra. Ja sobie chyba tutaj zrobię schody jakieś. No Cripson jeszcze jeden!
I jeszcze jeden kamień. Tak jak myślałem, spotkamy tu jedynie rozczarowanie. Ej, tylko trzy pochodnie mam. Taka nieudana ta jaskinia trochę. Wungiel. W sumie to mogę wziąć tylko jeden ze sobą, bo nie ma więcej drewna. Musiałbym wziąć trochę drewna. No wiadomo, odkryjemy trochę terenów, to będę już potem szukał z mniejszą ilością pochodni. Nie ma jakoś mobów. O, tutaj powinno być dużo mobów. I żelaza. Już wam mówię, jaki jest mój plan. Aha! Jezu, ty ślepy! Ale, ale ten nietoperz mnie wystraszył. Myślałem, że pająk na mnie leci. Ale Jezu, jaki ze mnie jest ślepy. Ja już w siebie nie wierzę po prostu. No dobra. Musimy zrobić wiadro z wodą. Wtedy będę mógł robić, robić sobie watery. Bo z wiadra tak ciężko trochę. Przyda, przydałyby się pająki na łuk. O, siema. Dzień dobry, panie golemie. Ty, pan golem będzie mi chyba tylko komplikował, prawda? On będzie mi rozwalał moby i ja nie zdążę zebrać ich, jakby wiecie. O, pająk. Chodź. Co to... Pająku, co to było? Jeszcze jeden mi się przydał.
Siema. Trochę dużo was tutaj. Dobra, ja się z nimi nie bawię. Patrzcie, co ja robię. Dobra, w sumie nie będę na razie craftował niczego. Dobra, przyda się. Jednak się przyda coś fajnego. I pewnie już możecie się domyśleć co. Bo trzeba tutaj dwa żelaza. Ale nie mam drewna. Mam. Szybko. A! Dobra, jem. Szamko. Szamko, szybko. I teraz. No chodźcie, no takie kozaki jesteście. No to chodźcie, jak takie kozaki jesteście. S. S. Tam jak widziałem chwilę, to był jakiś pająk. No chodź. O, o kurde. No tego to się nie spodziewałem. A paty patykiem, no najlepiej patykiem, prawda? O, karotkę mi wyrzucił. Spoko. Ale ja chcę pająka, tego pająka. Dobra, znajdę je potem. Idę spać. Dobra, nie było komunikatu, że wokół mnie są potwory, na szczęście. Uff. Oj. Chciałem wyjść oknem. No czyli typowy ja. Jak widzę okno, to zawsze chce mi się przez nie przejść. No. No. Powaliło cię? O, dało mi strzały do łuku. Przyda się. Tak samo jak i przyda się pająk, który gdzieś mi się zmył. Po prostu chłop zniknął. Zniknął, nie ma go. Ja walę. Ej, tu jest fajny cave. Na pewno jest bardzo duży. Siema, świnio. Kurde, no.
Ech. Mało mi brakuje do tego łuku. Ej! Dobra, ja przepraszam bardzo, ja... Koty dają nici, prawda? W Minecrafcie. Nie, ja tego nie zrobię, ja nie zabiję kota. Co to jest? Ale co? Z kota mogą wypaść nici. I ja mogę... Ajajaj. Dobra, w sumie zabiję sobie golema. Golem. O kurde! O kurde! Uciekamy! Ho! Ej! Chłopie, coś ty zrobił! Chłopie, coś ty zrobił! O nie! Co ja zrobiłem? Chodź, golem! No chodź! No chodź! Czekaj, ile ja to mam? Jeden, trzy, cztery. Jezu, zestresowanie plus trzydzieści osiem procent. Ej, ja muszę go zobaczyć, czy on jest kwita już ze mną. Golem, sorry, ja nie chciałem cię uderzyć. Słyszysz? Git? Git? Jesteśmy git? Jesteśmy przyjaciółmi? Dobra. Ale miałem stresa! Na jakiejś bezpiecznej mógłbym się... A mi kurde chłop oszukuje. No chłop oszukuje, no nie moja wina, że chłop... Tak wygląda mój kot, więc... Jakby mi pająka nie dali... Chyba, że zabiję tego kota, ale to nie... Nie zabiję tego kota. Nie ma szans. Już wolę szukać pająka po jaskiniach. Nie puść shifta. Dla mnie to kontrola, dlatego, bo jakby ja shiftem się jakby przyspieszam, się zmieniłem klawisze.
Dobra. Idę szukać pająka. Aha, nie ma. Może gdzieś z żelazo wytężę wzrok? Ach, i tak jestem ślepy, nic nie widzę, więc nie wiem, czy... I tak cokolwiek bym zobaczył. No, film już trochę długo trwa. Więc myślę, że na tym dzisiaj skończymy. Poszukam tych nici. Albo dobra, wiecie co? Nie będę nic robił. Ja nie będę nic robił poza, poza odcinkami. Dobra? Umówmy się tak. No to do następnego, trochę dłuższy odcinek. Pamiętajcie o subskrypcji, zalajkowaniu filmu. Do następnego. Pa.